Dzień dobry wszystkim, kochani. Witam was wszystkich w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa, Króla Królów, Księcia Pokoju. Amen. Kochani, chciałbym wam przybliżyć Słowo Boże, fragment z Pisma Świętego. Będzie to przypowieść o siewcy. Chciałbym, żebyście wysłuchali przypowieści o siewcy. No i może ktoś sobie zastanowi się nad przekazem, który Bóg nam zesłał z Królestwa Niebieskiego. Będą to słowa Jezusa. Będzie to podobieństwo o siewcy. Mam tu Pismo Święte, będzie to fragment Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 8, wersy od 4 do 8. A więc zaczynamy. Oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi. I wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Jezus przemówił w przypowieści, żeby każdy się mógł zastanowić nad tymi słowami. Chciałbym wyjaśnić troszeczkę tą przypowieść, o co mianowicie w tym przekazie chodzi. Do każdego, kto słucha o królestwie i nie rozumie, przychodzi zły i porywa to, co zasiano w jego sercu. To jest ten, kto jest posiany na drogę, czyli ziarno, które padło na drogę. To jest człowiek, który nie rozumie nauki o Królestwie Bożym.
Ptak wydziobuje takie ziarno. Ptak wydziobuje takie ziarno, pada ono na drogę, człowiek nie rozumie. Nie rozumie, że jest dzieckiem Bożym. Odrzuca naukę o Królestwie, o Bogu, o Jezusie. Więc przychodzi ten zły, porywa to, co zasiane w jego sercu i porywa całą jego dobroć, wszystkie jego chęci do zmiany na odrobinę lepszego człowieka. Przejdźmy dalej. A posiany na gruncie skalistym to ten, kto słucha słowa i zaraz z radością je przyjmuje, ale nie ma w sobie korzenia, nadto jest niestały i gdy przychodzi ucisk lub prześladowanie dla słowa, wnet się gorszy. Posiany na gruncie skalistym to ten, kto słucha słowa i zaraz z radością je przyjmuje. Na gruncie skalistym to taki człowiek, który słucha Słowa Bożego, są w nim chęci do zmiany, chciałby coś zmienić w swoim życiu, chciałby zrobić krok naprzód, pójść dalej, lecz jest niestały, ponieważ gdy przyjmuje Słowo Boże, zgadza się z nauką Jezusa, wie, że warto wierzyć i być dobrym człowiekiem, ale kiedy słyszy głosy ludzi, którzy są naokoło, głosy wątpiące w jakąkolwiek wiarę, w to, że Jezus oddał za nas życie, w to, że Duch Święty istnieje i że może zmienić jego życie, wnet się gorszy. Wnet się gorszy i odrzuca to Słowo Boże. To jest taki człowiek, który nie ma korzenia.
Aczkolwiek tli się w nim iskierka nadziei, że może da się coś w jego życiu zmienić, o ile będzie zwracał się do Boga i będzie wołał do Ducha Świętego, w modlitwie, oczywiście w modlitwie, o czuwanie nad nim i o prowadzenie Boże. A posiany między ciernie, ziarno posiane między ciernie, to ten, który słucha słowa, ale umiłowanie tego świata i ułuda bogactwa zaduszają słowo i plonu nie wydaje. Posiany między ciernie to jest taki człowiek, takie ziarno, które w życiu trafia w takie towarzystwo, na przykład ludzi ze świecznika, ludzi, na przykład ludzi władzy, których to władza nie tworzy lepszymi ludźmi, tylko ich gorszy, bo bywa i tak. Chciałby, słucha Słowa Bożego, ale umiłowanie tego świata, ułuda tej władzy i bogactwa, w której się znajduje, zaduszają słowo i plonu nie wydaje. Jest to człowiek posiany między ciernie. Aczkolwiek Duch Święty go również prowadzi. Nie jest tak, że on jest już zepsuty do reszty. On tego słowa słucha i oby odpowiadał na to słowo.
A posiany dalej, czytamy, a posiany na dobrej ziemi to ten, który słowa słucha i rozumie, ten wydaje owoc jeden stokrotny, drugi sześćdziesięciokrotny, a inny trzydziestokrotny. To jest ten, który jest posiany na dobrej ziemi. To jest ten, który jest posiany na dobrej ziemi. Ja myślę, że my jako chrześcijanie powinniśmy się modlić za wszystkie te osoby, za wszystkie te rodzaje ziarna, za wszystkich tych ludzi. Nieważne, na jaki grunt pada ziarno. Myślę, że u Boga wszystko jest możliwe. Bóg jest w trzech osobach. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. I Bóg może wszystko. Bóg może wszystko zmienić w naszym życiu. I nieważne, gdzie się rodzisz, w jakiej rodzinie, w jakiej części kuli ziemskiej, nieważne, czy jesteś bogaty, nieważne, czy jesteś biedny, jeśli Słowo Boże będzie do ciebie trafiać, będziesz je rozumiał, będziesz je wdrażał w życie, na pewno Bóg będzie miał o ciebie staranie. Na pewno Bóg będzie miał o ciebie staranie i nie pozwoli zrobić tobie żadnej krzywdy. A wręcz przeciwnie, staniesz się odważniejszy, staniesz się pewniejszy siebie, staniesz się dojrzalszy, dojrzałym chrześcijaninem, zaczniesz być lwem, zmienisz się z owieczki w lwa i twoje życie zmieni się o 180 stopni. O 180 stopni. Zaczniesz żyć z Jezusem w serduszku, bo jeżeli On zamieszka w twoim sercu, to ty zamieszkasz w sercach innych ludzi. I amen. I amen. I amen. Ja chciałbym jeszcze przeczytać Pewną interpretację do tych słów, do Ewangelii. Poprzez rodzaje ziemi, jakie upadając może spotkać ziarno, Pan Jezus podsumowuje rodzaje istniejących osób. W ten sposób nie tylko przekazuje bardzo wartościową wiedzę na temat tego, kim jesteśmy, ale też zachęca nas, żebyśmy się zastanowili, co możemy zrobić, aby polepszyć naszą odpowiedź na Słowo Boże. Każdy może rozpoznać swoje duże lub małe ciernie, wady, które są w jego sercu. Te krzewy mniej lub bardziej zakorzenione, które nie podobają się Bogu i uniemożliwiają nam posiadanie czystego serca. Trzeba je wyrwać, w przeciwnym razie słowo nie przyniesie owocu, ziarno się nie rozwinie. Amen. Chciałbym powiedzieć, że należy modlić się do Jezusa Chrystusa, dziękować Mu codziennie za życie, za łaskę, za miłosierdzie. Należy dziękować Mu za rodzinę swoją, za przyjaciół, za miłość, za to, że się obudziliśmy rano, że żyjemy, że jesteśmy zdrowi, że możemy pracować, że możemy żyć, uprawiać sport, oddychać, podziwiać piękne widoki, które są na tej ziemi, które stworzył Pan Bóg. Módlmy się również za te ziarna, które padają w ciernie i w krzewy, czyli te ziarenka, które posiał Pan Bóg, które stają się naszymi rządzącymi, ponieważ oni są za nas odpowiedzialni. Za nich módlmy się gorliwie, bo oni potrzebują naszego wsparcia, naszej modlitwy, naszego wsparcia. Jezus potrzebuje naszego uwielbienia.
Żeby nasi rządzący nie czuli, że są sami dla siebie, tylko są dla nas i my jesteśmy z nimi i są dla nas bardzo ważni, ponieważ odpowiadają za nasze życie, a to w taki sposób na przykład, że wykonują prawo, ustawy nas dotyczące i to oni nam ułatwiają życie, tak naprawdę, żeby ta ich praca była jak najwyższej jakości, a będzie się nam żyło, o wiele, wiele lepiej. Żebyśmy nie tylko narzekali na naszych rządzących, ale również żebyśmy ich wspierali. I wspierali naszych mniejszych, tych malućkich, tych większych braci i siostry w Jezusie Chrystusie, w jedności. Ku chwale Boga Ojca. Amen. Pozdrawiam wszystkich.